Aby moje ryby mieli lepsze warunki, mieli gdzie się schować, aby mieli trochę cienia oraz czystszą wodę, no to użyjemy moczarki. No i tutaj jak widać przywiozłem sobie aż sześć kastr moczarki. Ona się wydaje sucha, ale nie jest sucha, pod spodem jest jak najbardziej mokra. I tą moczarkę sobie wrzucimy do niektórych oczek. Ona w ogóle bardzo fajnie czyści wodę. Dzięki niej mamy czystszą wodę. W ogóle połączenie moczarki z kredą równa się na sto procent czysta woda. No i w niektórych oczkach mam wylęgi, aby te wylęgi miały gdzieś tam mniej więcej schować. Czy też w niektórych oczkach mam złote amury, aby miały co jeść na przykład. Katastrofa w moich oczkach. Numer jeden oczko. Dopuszczałem sobie wody ze studni głębinowej i się okazało, że tak podmyło, że mi z oczka numer jeden woda leci do oczka numer dwa, co ciekawe. Tam w rogu wylęgi są, bolenia oraz złotej orfy. Wylęgom to się bardzo podoba, bo od razu sobie idę do tego miejsca, gdzie ta woda im leci. <laughs> Widzę, że to bolenie i, i, i jazie. Dobra, tutaj mamy oczko numer jeden, w którym na razie mam złote amury w ilości, nie wiem, sto, dwieście sztuk, coś takiego. Chyba około, około, około stu sztuk. I mam też tutaj trochę karpi japońskich. I będę miał też butterfly'e niedługo. Po prostu one tak mają tutaj fajne warunki, bo to jest poszanowane naokoło, jest pełno takiego drzewa, nie drzewa, w którym się chowają, to nawet jakieś kwiaty rosną w wodzie. I im sobie tutaj dorzucę troszkę moczarki. Te ryby tutaj mają między osiem a piętnaście centymetrów, więc w tej moczarce raczej nic złego się nie kryje, co by mogło te ryby uszkodzić. Dobra, yy, wrzucamy moczarkę, tak aby po prostu te ryby miały gdzie się schować, amury aby miały sobie co jeść. Dobra, możliwe, że ta moczarka się rozrośnie, albo i nie, różnie to bywa, to zależy. W tamtym roku pamiętam, że na, na tych oczkach mi akurat moczarka nie, nie rozrosła się, ale na innym tak już. Więc to od wielu chyba rzeczy zależy, czy ona się rozrośnie, czy nie. Dobra, tutaj damy trochę. Dobra. Tak z pół kastry. Mam nadzieję, że się rozrośnie. A amury zjedzą, zawsze będą miały co jeść. Tutaj mam oczko, gdzie pływa setki tysięcy wylęgów bolenia i złotej orfy. To fajnie się przyjęły. Warunki ekstra się udało im stworzyć. Przeżywalność bardzo duża, ja już widzę po tym, że przeżywalność mega duża jest. Patrzcie, zielona woda się robi. To znaczy, że jest dużo żelaza i fosforu prawdopodobnie. No i ta woda kwitnie. Będziemy potem stosować antyglon, specjalny środek. Możesz podejść bliżej. A tymczasem, aby troszkę urozmaicić warunki w wodzie, patrzę, czy nie ma tutaj żadnych szkodników w tej moczarce, wrzucę niedużo moczarki. Boleń czy orfa mi tej moczarki nie zjedzą, ale na pewno, wiecie, więcej ziela będzie, to ta rybka będzie miała gdzie się schować. Będzie jakieś takie lepsze środowisko wodne, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc troszkę tej moczarki sobie tutaj wrzucimy, niedużo oczywiście, bardzo niedużo w sumie. No i na pewno jakiś pokarm roślinny, nieroślinny się znajdzie w tej moczarce. Eee, dobra. Więc no, urozmaicamy dno. Dno, w sumie powierzchnię.
Na pewno też w tej moczarce znajdą się jakieś składniki odżywcze dla wylęgów. Dobra. Tu przede mną moje oczko numer trzy. Stawek numer trzy, <laughs> bym powiedział. W którym mam około trzysta sztuk i jesiotrów syberyjskich i pewnie ze sto dwieście węgorzy. Dojadą jeszcze kolejne węgorze oraz też dojadą sumy albinosy te białe. I im też troszkę takiego ziela wrzucę. W tym zielu różne żyjątka się rozwijają, różne owady, które w początkowym etapie e, jadłospisu jesiotra oraz węgorza, czy też malutkiego suma mogą się znajdować. Więc no, to ziele wrzucam po to, aby po prostu za-, zatlenić tutaj życie. To życie tutaj już tak jest, bo to jest w naturalnym podłożu. Kijanki pływają między innymi, ale ryby jakoś specjalnie chyba kijanki wpierdzielają. Jest tutaj dużo ślimaków. O właśnie, ślimaki są widoczne. Możesz bliżej podejść, jak chcesz. E, nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, pod słońce. Są ślimaki. No wiecie, te ryby jak sum na przykład, czy jesiotr, odżywiają się takimi małymi ślimakami. No i to właśnie po to jest dla nich. To nie jest jakoś mega dużo. Roślin raczej sum czy jesiotr nie zje, więc liczę na to, że to się fajnie ukorzeni i normalnie ukorzeni, to sobie korzeni nie ma. I, i to przetrwa i po prostu rozrośnie się trochę. Dobra. To może widać takie malutkie, o właśnie. Coś tam widać. Tego jest wszędzie pełno. Orfa i boleń. Bardzo fajnie tu się przyjęły. I jak widać, udało się stworzyć mega warunki, mimo że woda zielona niezbyt ładnie wygląda. Ale zaraz sobie z tym też będziemy radzić. Stworzymy właśnie specjalny środek, antyglon. Fajnie, fajnie to wygląda. Takie malutkie rybki, jak szybko rosną. No wychodzi na to, że bez strat na razie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Bo wiecie, ta hodowla <laughs> nie jest taka łatwa. Łatwo to jest hodować karasia, jak się ma rok czy dwa doświadczenia, albo więcej. Bo w tamtym roku sam sobie e, rozmnażałem ryby i jak widzieliście, z powodzeniem udało mi się w tamtym roku karpie rozmnożyć naturalnie oraz karasie. A w tym roku korzystam trochę z wylęgarni. Ale wiecie, to też, <laughs> aby te ryby żyły, to też trzeba przystosować je do środowiska i też trzeba obserwować, dbać o to i zapewnić im odpowiednie warunki, bo to nie jest sobie tak, że kupimy wylęgi, wrzucimy do wody i to wszystko rośnie. To tak szybko, łatwo nie działa. Trzeba stworzyć odpowiednie warunki, aby przeżywalność była jak największa, bo dużo wylęgów może umrzeć w ciągu kilku, zdechnąć w ciągu kilku dni, jeżeli nie zapewni im się wystarczającą ilość pokarmu. Tutaj jest jedno z oczek, w którym będziemy zasiewać życie. Wcześniej wrzuciliśmy trochę kredy, aby stworzyć odpowiednie warunki oraz też daliśmy odchody gołębie oraz Oraz końskie, które tworzą plankton niezbędny potem do, do rozwoju i do życia ryb. I teraz damy trochę ziela. E, troszkę roślinności, a dopiero potem wrzucimy wylęgi, tak aby stworzyć jak najbardziej naturalne warunki, aby po prostu te wylęgi miały gdzie się schować. Na pewno jakieś tam żyjątka w tym się wytworzą, mikroorganizmy potrzebne potem w dalszej części do, do tego, aby te nasze rybki przetrwały. Jest tutaj w tym akurat oczku damy sporo ziela, zobaczymy, gdzie jaka będzie przeżywalność, bo takich basenów, to jest w sumie basen, a nie oczko, takich basenów mam dosyć sporo, więc w tym basenie damy dość dużo tego ziela, a w kolejnych malutko, a na pewno dwa baseny zostawimy, gdzie w ogóle ziela nie będzie. I sobie w ten sposób sprawdzimy przeżywalność ryb, czy to w ogóle miało wpływ jakiś, czy nie. Dobra. Znajduje się basen, w którym aktualnie jeszcze nie ma wrzuconych ryb, ale za to yy, były sypany gnój, gówno końskie, odchody, mówmy tak profesjonalnie. Dałem też troszkę trzciny zielska, no i tutaj dam też troszkę e, moczarki. Jeszcze do korzenia. Zobaczymy, czy się przyjmie, czy nie. Jak będzie e, bardzo mocno się przyjmowała, bardzo mocno się będzie e, nam rozmnażała, no to po prostu sobie do stawu tam przerzucę, tam dalej mam staw. Chodź dalej. E, tutaj mam już gotowe wylęgi, widać, złotej orfy. No jest tutaj pewnie tego z, nie wiem, z cztery pięć tysięcy, może mniej, z dwa tysiące trzy. Jest dużo dafni, albo, albo larw komara, nie wiem, co to jest sobie. Albo dafnia, larwa komara, może to samo. No jest tego dość sporo, to widać w tym zielu się namnożyło. Tutaj dam tylko troszkę tej moczarki. W ogóle na przykład w tym basenie bardzo dużo wylęgów mi padło. Dopiero teraz jak czytam książkę Choroby ryb, to chyba już wiem, dlaczego padło. Dlatego, że w momencie, gdy te wylęgi wrzuciłem, brakowało jeszcze y, pokarmu do tych wszystkich wylęgów. Stąd też część mi ich wymarła po prostu. Nie wszystkie wymarły, bo dużo to ich jest, ale część z nich wymarła. No właśnie myślę dlatego, że, y, że, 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 że jeszcze nie było tyle potrzebnego pokarmu, aby taką dużą ilość w tym basenie utrzymać. Ja za, za późno wrzuciłem tutaj kredę i za późno wrzuciłem tutaj też te odchody yy, zwierząt, czyli gołębi i koni. No ale nic, to trudno. Tutaj malutko tej moczarki, może jeszcze kilka gałązek i tyle. Dobra, yy, lecimy dalej. Dobra, zrób. Tutaj mam kolejny basen, w którym w ogóle zielska nie daje. Zobaczymy, czy, czy będzie miało to wpływ, czy nie. Tutaj zielska w ogóle nie będzie. To będzie czysty, pusty basen. Idziemy dalej. E, tutaj widać e, zielona woda. To na razie nie przeszkadza. Tutaj było bardzo dużo odchodów końskich wrzuconych i bardzo dużo odchodów gołębi. Tutaj też damy troszkę zielska. To bardzo możliwe, że się może potem rozmnożyć. Jak będzie się mnożyło, o, widzę komary nad tym latają, czyli się mnożą komary, fajnie. Będzie pokarm dla wylęgów. Yy, troszkę zielska, jak będzie mi się mnożyło, będę do stawu przerzucał. Tutaj właśnie w stawie też mam amury te kolorowe.
Tu mamy mój stary staw, gdzie w tamtym roku ta moczarka dość fajnie się przyjęła i tak samo rzęsa wodna, ale potem było pogłębianie, powiększanie stawu. No i to wszystko zostało wykasowane, można rzec.
Tutaj mi gdzieś urwało dźwięk, więc na nowo też sobie dorzuciłem troszkę tej moczarki, aby te ryby miały gdzie się schować, gdzie przebywać, znaleźć jakiś cień oraz aby złote amury miały co jeść. W tym filmiku to tyle, dziękuję za obejrzenie.